Justyna Kowalczyk to zawodniczka, y, która od samego początku, jak zaczęła uprawiać biegi narciarskie, y, cechowała się, a właściwie wyróżniała się w wybitny sposób y, bardzo dużą pracowitością, sumiennością. Ona uprawia biegi narciarskie, które wymagają no, ogromnego samozaparcia. Biegając duże ilości kilometrów, zawodnik musi się zmagać sam ze sobą. Trzeba mieć specjalne predyspozycje psychiczne. Ja bym się nawet ośmielił powiedzieć, że chyba nie ma na świecie tak pracowitej biegaczki narciarskiej jak właśnie Justyna. I tylko dlatego, że ciężko pracuje, że to potrafi wszystko znosić, że ma bardzo dobrego trenera, to spowodowało, że ona w tej chwili już nie jest tylko jedną z najlepszych na świecie, ona w tej chwili jest najlepsza na świecie. Wykorzystując to, że Justyna Kowalczyk osiąga tak wspaniałe rezultaty, od tego roku uruchamiamy program pod e, nazwą e, Bieg na Igrzyska i pod patronatem osobistym Justyny Kowalczyk. To jest początek e, chyba czegoś wielkiego i mam nadzieję, że za kolejne pięć sześć lat, tak jak w sytuacji skoków, za Justyną Kowalczyk pojawią się kolejni zdolni zawodnicy i nasza przyszłość gdzieś tam potem będzie widoczna podczas startu w kolejnych Igrzyskach Olimpijskich.
Rusza na trasę Kasia Iskra U K S Rawa
Trzy, dwa, jeden, start! Go, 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 go!
Sport jest to wielka radość, a biegi przede wszystkim. Można się poruszać na powietrzu, na nartach sobie pojeździć. Jest to trudne, ale jeżeli człowiek się już nauczy, sprawia mu to ogromną radość.
Z numerem sto jedenaście na starcie Mateusz Gładysz.
U K S-u Regle Kościelisko. Startowy sto jedenaście, szesnaście lat. To już Gładysz. Rafał Kukuczka, numer startowy pięćdziesiąt siedem, U K S-u Trójniek Beskidzka, siedemnastolatek, wczoraj czwarta pozycja. Czwarta pozycja, przegrał tylko z Mariuszem Dziadkiem z Lichoni.
Po biegu, gdy biegnę, to naprawdę jestem zmęczona, ale, ale później już to mija z czasem. Po prostu to jest takie dla mnie przezwyciężanie własny, własnych słabości. Jeśli już przybiegnę na metę, to wiem, że jak dla siebie jestem już wygrana, że chociaż tam dobiegłam, że na tyle się napracowałam cały, cały ten czas przygotowań, że byłam w stanie tam dobiec. I myślę, że każdy ma takie swoje małe zwycięstwo.
Sport uczy zdrowych zasad rywalizacji, poprawia, poprawia zdrowie, uczy współpracy, uczy koleżeństwa. Pozys-, może w sporcie można pozyskać wielu przyjaciół, a chroni przede wszystkim od tych niebezpieczeństw, które pojawiają się we współczesnym życiu, od różnego rodzaju patologii, od agresji. Dlatego zachęcam, naprawdę, zachęcam do biegania na nartach. Nie bójcie się wysiłku sportowego, sięgnijcie po medale.